No siema, witam was serdecznie. Gratuluję wszystkim zwycięzcom w konkursie. Praktycznie część nagród już odebrana. Jutro we wtorek podeślę vouchery. A dzisiaj was zabieram do kolorowego światu, czyli do kolorowej egzotyki. Tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o moją papugarnię, kolorowy świat egzotyki, jak ja to zawsze mówię, moi drodzy, no powiększyła się. Oczywiście impuls nienacka nagle wpadł pomysł, po 5 minutach nastąpiła realizacja. W tym momencie papugi mają do dyspozycji aż 3 woliery. Woliery mają wymiary teraz w tej chwili 7,5 metra na 3, więc naprawdę mogą sobie szaleć, szaleć i typowo szaleć. Mają też dodatkowych lokatorów, ale to zaraz ich przedstawię. Teraz papugi dostały wyżerę, czyli ziarenka i te sprawy. No i owocki, ale to już pokażę wam w środku, jak tu wejdę. Tu jest ta nowa część. Jak pamiętacie, to były kwiaty szwedzkie, ale że już jakby inkubator jest stawiony i nie mam lęgów, to kogut wrócił z panienkami do kurnika po prostu. Wygodniej. Poleciałem na wygodę. A moi drodzy, ta wolierka, jak widzicie, tu pierw było trzeba podstawą zabezpieczyć dach, żeby tu nic mi nie wyleciało, nie przeleciało, ani tym podobne. Wygląda tak. Tu mam cały taki, jakby powiedzieć, tunel lotny, czyli patrząc od tej strony do tej, czyli praktycznie całe 7 metrów to jest tunel lotny, czyli mogą sobie wolną przestrzeń do lotów, co jest no, dla papug, powiedzmy szczerze, bardzo istotne. Ta część, jak widzicie, w tej chwili jeszcze jest zielona. W tej chwili, bo tu są brzuski. Ja jestem pewny ich szybkiego zniszczenia. One są od wczoraj wieczora, a zobaczcie, ile już liści na dole i wszystkiego, jak są pogryzione, ale po prostu później chcę, żeby te gałązki po prostu zostały, więc jakby nie przywiązuję do tego wielkiej uwagi. Dzisiaj na bufet słodki trafiły truskaweczki, boróweczki, arbuziki, jabłuszka. Jabłuszka to one uwielbiają. Nie wiem, jak sprawdzą się im te, bo niestety są kwaśne jak choinka. Ale to czas zobaczymy, barabandy to ocenią i sprawdzą. No, na tą chwilę towarzystwo jest tak mało średnio zainteresowane nowym terenem do życia, ale to właśnie o to chodzi, że one tutaj specjalnie dostały te słodkości, żeby się powoli przekonywały, bo nadal ta pierwsza część jest dla nich najistotniejsza i najważniejsza. A już mówię o tych środkach, które tu widzimy. Tu widzimy polskie liliputy, czyli miksy małych kurek, jak ja to mówię.
Mamy tu koguta i dwie kurki. Dziksy totalne, to są naprawdę dziksy. Takich dzikich kur nie widziałem i tak agresywnych. Taka decyzja, że one najlepiej są w wolierze, bo one uciekają, są bardzo lotne, a nie są to przepiórki, które, znaczy perliczki, które zwijają bardzo szybko. Więc decyzja była taka, że one były w tej wolierze. No i zostały po prostu połączone z kurami i o dziwo nie były połączone, tak że mogły do nich przejść, znaczy z papugami, żeby mogły do nich przejść, ale już mogą, bo same sobie przeleciały. I uwierzcie mi, że kompletnie olały sprawę papug i ich towarzystwa, to bardziej kury, papugi się wystraszyły ich, a one po prostu ogarnęły tutaj cały wybieg, już chodzą z kąta w kąt i korzystają z po prostu możliwości całego wybiegu. Co jest tym plusem, że przepiórki też, jakby to powiedzieć, olały sprawę. Ulubieniec, jeżeli chodzi o proso, już jest na linii frontu. No tak jak mówię, to co lubi najbardziej owoce, czyli nimfy i barabandy też już są u siebie i zjadają to co najlepsze. O, tak. Tu mamy właśnie moją młodzież. Ta pani, ten pan, to jest już tegoroczna papuga. Przez to, że są naprawdę brane, jak są małe na ręce, kontakt z człowiekiem jest dla nich łatwiejszy. W tej chwili, moi drodzy, mamy 7 maluchów u jednej pary, 2 u drugiej i 2 u tej, co dopiero zaczęła lęgnąć. Dopiero maluchy wychodzą, więc to myślę, że będzie więcej. Część brygady na pewno gołąbków już zmienia dom, bo jest ich zdecydowanie za dużo i zbyt duże pokrewieństwo, więc spadają na szczaw. Pojadą urozmaicić komu innemu wolierę. No i tak jak zresztą papugi faliste, te co są powtarzalne, że tak powiem, młode i tym podobne, niesparowane, pojadą też do innego domu. Więc już powoli tutaj zmniejszamy obsadę. Pozostają tylko i wyłącznie młode, które po prostu są innego koloru lub ten kolor, który najbardziej lubię, czyli pamiętajcie, żółte. Żółte, żółte to są moje papuszki w oczko w głowę i białe. No biała moja to jest taka środka Marysia, więc myślę, że ta jedna młoda, która tam jest, ona będzie prawdopodobnie biała, będzie się miała bardzo dobrze. I wtedy zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc moi drodzy, tak się zmieniło. Teraz woliera ma 7,5 metra na 3. Naprawdę już jest to fajny rozmiar i mogą szaleć i korzystać z wybiegu w pełni.
No tutaj jeszcze trzeba, wiadomo, posprzątać te resztki, ale odkryłem, że moje kury bardzo to chętnie lubią, więc bez problemu to wykorzystam. Że dam to kurom, tylko się pozmiata to, bo ziemia jest twarda, bo jest sucho, to wiadomo. Więc się to pozmiata i one spokojnie będą jadły. O, tu jeszcze. To jest moja młodzinka. Tak, ta żółta, co tam była, to też młodzinka. Jeszcze jedna zielona, natomiast w rogu. No i mamy młodą nimfę. Młodą nimfę. I kolejna nimfa jest na jajkach. Więc myślę, że tych maluchów nimf będzie, ale no niestety nie te, co do końca mi się podobają, bo te żółte nie widzą się w roli rodziców. I tak samo nie widzi się w roli rodziców mój cymuś. On tylko chodzi karmić falistę, więc nie tak jak powinien. On wchodzi do falistych, nie ma problemu, nie robi im krzywdy, ale jak je karmi, więc to jest trochę śmieszne. O, tu mamy <laughs> nimfę podrywającą barabandę. Nimfy zresztą samce też zmieniają domek, bo jest ich zdecydowanie już za dużo. No niestety taki peszek, że same samce są w stadzie, więc tu tak, no nie same, są dwie samice, no i na tym poprzestańmy. Mamy dwie samice i na tym poprzestańmy, bo wszystkie młode z tamtego roku to samce, więc nie fajno. Więc tu trzeba na pewno zrobić porządek, patrzcie jak jedzą. Więc czas pokaże, jak to się wszystko rozwinie. I tak to, moi drodzy, wygląda u nich. Tu już wszystko odsłonięte oprócz jednej strony, żeby nie było po prostu przeciągów. Więc już tu wiosnę mam naprawdę pełną parą. No i rozmnażanie samo daje efekt, że ta pełna para już jest. Już wszystko się rozmnaża jak trzeba. Pogoda jest niekoniecznie fajna, ale mogło być gorzej, jak to się mówi. Co nie? Papugaje? Tak, proso najlepsze. Zdecydowanie najlepsze. Dla nich jest zdecydowanie najlepsze. Dobra, zabieram was teraz w inną część i pokażę wam coś fajnego. Jesteśmy tutaj. Tu mamy oczywiście naszą oznakę wiosny, co ostatnio była na zdjęciu, jest to kwoka. Ale na razie jej się nie widzi, siadanie na jajek, kwoczy i tyle. Ale tu znajduje się również kwoka, która w połączeniu ras raczej by była niemożliwa, żeby mogła zostać kwoką. Albo jest to naprawdę rzadkie. Ale mamy. To jest mój kochany miksik. No już, tak, tak, tak. Mój kochany miksik ze stycznia. Jest to miks kury Lohmann z broilerem. I moja droga panienka, tak, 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 postanowiła zostać mamusią. I chyba powiem wam szczerze, że dam jej tą okazję. I będzie tą mamusią, bo po prostu jestem sam ciekaw, jak ona się będzie zachowywała. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Trzeba tu tylko dać jajka, bo mówię, ja tu zabieram jajka, więc ona ich nie ma. Więc damy jej tu jajeczka i zobaczymy, co z tego wyniknie. No mam nadzieję, że faktycznie będzie z tego coś fajnego. Okaże się fajną mamuśką i bez problemu wychowa maluchy. I Będzie fajnie, więc widzicie, zaskoczenie nie ma określenia chyba, która kur raz jest dobra na kwoki. To jest po prostu natura. Tu rządzi w pełni natura, która będzie miała zostać matką, to zostanie. Prawda, Tośki? U mnie, jak widzicie, też pogoda taka do kitu trochę. Deszczowo, błoto jest. Jutro ma niby nie padać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale na tą chwilę pogoda się na ciekawą nie zapowiada. Tu zabawka. Zabawka kurom się też spodobała. Korzystałem z tego. Niech sobie korzystają. Mogą sobie posiedzieć. Właśnie o to chodziło, żeby sobie mogły usiąść. Tutaj siatki. Została jeszcze dokupiona jedna, to jest dla młodzieży, tylko że tu dzisiaj nioski zjadły trawę już praktycznie. To po prostu dostały one resztkę od młodzieży, bo już się siano robi. I one sobie jedzą, po południu się po prostu nabierze. Siatki już są takie dwie, dwie, trzy. Więc mówię wam, mi się sprawdzają i są świetną sprawą. Tej trawy się o wiele mniej marnuje. Tu wiadomo, coś się marnuje, bo kury jedzą to co lepsze, ale nie aż takiej ilości jak ten. Co do kwok, to moi drodzy, mamy kwokę karzełka łapciatego, już siedzi dobre 4 dni, więc się grubo dzieje, inkubator chodzi. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Dajcie znać tam, jak tam u was, co tam u was słychać. I jeszcze raz popatrzcie na tą papugarnię. Naprawdę jest już fajny, duży obszar. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.